Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na szybkim podsumowaniu tygodnia. Ostatnio w ostatnim filmie w sobotę mówiłem, że spodziewam się jakiejś głębszej korekty na rynkach i co? I nic, nie było żadnej głębszej korekty. No była jakaś korekta na S&P, może jedna jakaś świeczka czerwona. Zeszliśmy trochę w dół, lekka korekta, ale tak naprawdę zrobiliśmy już wczoraj nowe ATH. To, co powiedziałem, bo chyba muszę to za każdym razem powtarzać, jak mówię, że spodziewam się jakiejś korekty czy wzrostów, to, że spodziewam się korekty, to nie znaczy, że uważam, że należy założyć shorta. Wręcz powtarzam to wiele razy, już wiele razy powtarzałem, ale powtórzę dzisiaj jeszcze ze 3 razy i w kolejnych filmikach pewno też, że jesteście po złej stronie rynku, jak gracie shorty przy silnej hossie. Szczególnie na takim etapie, w którym jesteśmy teraz. I to jest kiepski pomysł zakładanie shorta, jeżeli chcecie grać. Co innego jak gracie sobie day trading. Tam to nie ma większego znaczenia. Choć też granie shortów jesteście po złej stronie rynku. Tutaj akurat nie ma znaczenia na walutach, ale jak gracie na akcjach czy na kryptowalutach, to grając shorty, no narażacie się na to, że w większości przypadków stracicie, a jak coś zarobicie, to prawdopodobnie nie odrobicie tego, co straciliście przy tych shortach. Więc nie zakładajcie pozycji short, bo będziecie po złej stronie rynku. Tutaj zasadniczo można by na tym shorcie zarobić, ale statystycznie rzecz biorąc nie opłaca się to robić przy tak silnej hossie, jak jest teraz. S&P nowe ATH, Nasdaq. Tutaj spółki technologiczne trochę gorzej. Tutaj ten short może już by w miarę się opłacał, ale znowu mówię, w tym przypadku akurat. Ale w większości by się nie opłacał, bo jesteśmy w silnej hossie, idzie w górę w większości przypadków, więc bardziej się opłaca zakładać longi niż shorty. Muszę to powtórzyć kilka razy, bo były z dwa komentarze pod ostatnim filmem, które sugerowały, że ja sugeruję, żeby zakładać shorty. Jak będzie lato, to se shorty załóżcie. Dobra, zobaczmy, co się podziało dalej. Spółki technologiczne trochę gorzej. Mamy odbicie pod koniec tygodnia, ale jakaś korekta, no większa, no patrząc na to, co się dzieje ostatnio, jakaś większa była, ale to już jest naciąganie faktów. De facto korekta jak korekta i koniec tygodnia w górę. Giełda w Niemczech, lekka korekta i testujemy ATH. Anglia, tutaj korekta jakaś minimalna i w górę. WIG. WIG też nowy lokalny szczyt. Chiny.
Chiny za to idą w bok i tutaj nie widać jakiegoś takiego odreagowania, pomimo tego, że chińskie spółki radzą sobie lepiej niż amerykańskie spółki. Gdzie tu fundamenty? Ale do tego jeszcze wrócę. Giełda w Japonii też tu za wiele się nie podziało. Transport wyskoczył w kosmos, po prostu gospodarki rozwijają się, znaczy no w sumie chińska gospodarka się rozwija w mega szybkim tempie, a reszta od Chińczyków kupuje. I transport nam rośnie w górę. Na krypto to korekta nawet niezauważalna. Lećmy dalej. Wybrane kryptowaluty. Bitcoin. Na Bitcoinie mieliśmy korektę. Ta czerwona tutaj świeczka. Wydawała się, że korekta się może rozwinąć, tak samo jak i na giełdach, ale odbicie, kolejna zielona świeczka pokryła tą wcześniejszą i nowy lokalny szczyt. Nie zeszliśmy poniżej ostatniego lokalnego dołka, czyli tam 52 tysiące dolarów za bitcoina. Jesteśmy w trendzie wzrostowym. Co prawda przez cały czas gdzieś mielimy w miejscu pomiędzy tym 50 tysięcy, 65 i dawno już, dawno od 14 kwietnia Bitcoin nie zrobił nowego ATH, ale za to inne kryptowaluty robią i one korzystają z tego, że Bitcoin gdzieś tam mieli trochę w miejscu. Ethereum. Nowe ATH ostatnio. Binance Coin. Też było ATH, korekta dość mocna i utrzymuje się trend wzrostowy. Cardano. Nowe ATH. Polkadot. No tutaj do ATH trochę brakuje. Mieliśmy 18 kwietnia ATH, no ale utrzymał się trend wzrostowy, pomimo że ta linia trendu jedna została przełamana. Zilliqa. Przetestowaliśmy wcześniejsze ATH, więc też pozytywnie. VeChain. Odbicie spore, do ATH jeszcze trochę brakuje. Uniswap. Tutaj mieliśmy w okolicy wcześniejszego ATH 40 dolarów. Monero. Monero bardzo sobie dobrze radzi i stuknęło nowe ATH. Po raz pierwszy od bańki w 2017 roku. Chyba tak. Tak, od grudnia 2017 Monero dobił do ATH swojego. Czyli niektóre krypto nadrabiają za Bitcoinem. Enjin. No tutaj ostatnio się za wiele nie dzieje. Chainlink. Też stuknęło nowe ATH. Tezos. No Tezos też nowe ATH nam stuknęło. Jak widać, altcoiny dają radę. AGI. No akurat ostatnio nic wielkiego się nie dzieje. Trend boczny Fetch podobnie. Tron. No Tron bardzo blisko testowania swojego ATH. Litecoin. Litecoin też dobił do swojego ATH. Przetestował ATH z bańki z grudnia 2017. 370 dolarów za Litecoina.
Jak widać, goni, goni. Trend wzrostowy zachowany i tak coraz większe te fale nam się tu tworzą. Taka hiperbola, no jakby zmniejszyć to tak wygląda to nawet na hiperbolę. XRP idzie w górę, ale do ATH jeszcze trochę brakuje. Stellar wyrównał wcześniejszy lokalny szczyt i Doge. I to jest ewenement tego, co się dzieje ostatnio, bo nowe ATH stuknęło, ciśnie w górę. I teraz a propos tego Doge'a, to jeszcze takie przypomnienie. Kiedyś nagrałem taki film, nawet na moim blogu, blog prezesa.pl, jest artykuł o tym, co jest najważniejsze na rynkach. Bo dużo ludzi tam się sprzecza, fundamenty, analiza techniczna, inni mówią, że AT nie działa, inni, że fundamenty nie działają, przerzucają się argumentami. Ale najważniejsza jest moda. Fundamenty, analiza techniczna, ludzie się skupiają na innych rzeczach, a moda, jak widać, jest najważniejsza. Doge została kryptowaluta stworzona już bardzo, bardzo dawno temu. Bardzo, tak pewno nie dojdziemy kiedy było, ale to jest jedna ze starszych kryptowalut. Została stworzona jako taki mem, taki żart. Tak naprawdę nieskończona podaż, czyli tu nie ma jakiegoś limitu. Przynajmniej tak jak w Bitcoinie, że 21 milionów i więcej nie będzie. Nie, tutaj miliardy Doge'ów powstaną. Nie ma to znaczenia. Nie ma to znaczenia, że to fundamentów nie ma. Znaczy jakieś tam fundamenty są, ale takich, które można by tutaj przytoczyć, że Doge powinien kosztować tyle i tyle. Token jako mem stworzony, a jest na czwartym miejscu kapitalizacji w kryptowalutach, zaraz za Binance Coinem, Ethereum i Bitcoinem. Bardzo mu niewiele brakuje do Binance Coina, do tokena największej giełdy na świecie, kryptowalut, która już się zajmuje nie tylko giełdą, ale też można tam kupować, sprzedawać akcje, można grać na dźwigni. Na Binance Coinie już można robić większość rzeczy, co normalnie u brokerów kiedyś się robiło, kupowało, sprzedawało. Teraz Binance Coin już Binance, giełda Binance załatwia wszystko. I co ciekawe, można to robić anonimowo nadal. To już jest taki największy joke a propos tego, co się dzieje ogólnie na świecie i tej inwigilacji i śledzenia, to na Binance można nadal sobie anonimowo handlować kryptowalutami, jeżeli nie wchodzimy w fiaty. A stablecoiny nie są traktowane nadal jako fiaty, więc można sobie kupować i sprzedawać, nawet kupować akcje, wchodzić w dźwignię. Więc taki ewenement. Ale ja nie o tym. O tym, że Doge Token stworzony dla żartu jest zaraz za Binance'em. Więc nie fundamenty, nie analiza techniczna, tylko moda. Moda jest najważniejsza. Najwięcej zarabiają ci, którzy podążają za modą i najlepiej na tym ci wychodzą. Najgorzej wychodzą ci, którzy grają shorty w silnych trendach wzrostowych, gdzieś próbują złapać kolejne szczyty. Bardzo, bardzo kiepski pomysł. Ci, którzy gdzieś patrzą tylko na fundamenty, a nie patrzą na to, co się dzieje i czy jest w ogóle ten rynek, dana branża modna. Co z tego, że mogą być dobre fundamenty, jak nikt tego nie kupuje, bo nikt o tym nie wie. A kryptowaluty stały się ostatnio mega modne, a Elon Musk, mega influencer i no, postać znana przez większość ludzi na całym świecie. I jego tweety, tak jak Donald Trump kiedyś, a może już nawet przebił Donald Trumpa swoimi tweetami i to, jaki ma wpływ na rynek. Tak jak Donald Trump kiedyś zatweetował coś, to rynki w górę albo w dół leciały. No teraz Elon Musk tak sobie steruje, tak sobie rzuca jakiegoś tweeta i ma gigantyczny wpływ na to, co się dzieje na krypto. Jeden z tweetów taki był, że kupował bitcoina, kurs wyskoczył w górę, inny o Dogecoinu, to już wiele, wiele tweetów było. No i można powiedzieć, że nawet sam się chyba nazywa takim ojcem chrzestnym Dogecoina. Pytanie, czy robi to dla żartu, dla beki, czy po prostu zbija na tym hajs, no nie ma to jakby większego znaczenia. Co ma znaczenie? Znaczenie ma to, żeby sobie zdawać z tego sprawę, że nieważne jakie są fundamenty, jaka jest analiza techniczna, może być totalnie coś skamem, a zostać wypromowane i wyskoczyć w kosmos, co nie oznacza, że później to nie spadnie gdzieś mocno. I Doge, jak popatrzymy sobie na jego historię, to lubi mieć takie wyskoki i potem mało się dzieje. O Doge'u już mówiłem nieraz, jak się gra na Doge'u, że czeka się na takie wybicie, kupuje i potem się czeka na wyskok, tu też wyskok i potem znowu. A potem kurs wraca i przez wiele czasem miesięcy albo lat się nie dzieje nic spektakularnego na Doge'u. Chyba że znowu jakiś influencer albo jakaś znana twarz zacznie o nim gadać. Moda, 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 moda. Jeszcze raz moda. I trzeba sobie się z tym pogodzić. Jeżeli ktoś uważa inaczej, no to może mieć problem, żeby tutaj dobrze zarabiać na rynkach. Nie znaczy, że nie będzie zarabiał. Tylko jak widać po tym, bo trzeba sobie też zdawać sprawę, że tak te kryptowaluty wyskoczyły w kosmos, mogło być zupełnie inaczej. I ci, którzy opowiadali, że wyskoczą w kosmos, mogło się okazać, że że nie, że już kryptowaluty by, nie wiem, moda przeszła na kryptowaluty i nic by się z tym nie działo. Ale stało się tak, jak się stało, więc ci, którzy wierzyli, że bitcoin, kryptowaluty mają przyszłość, do tego momentu, do tej sekundy i następnej ma to sens. Nie wiadomo, co będzie w przyszłości. Dlatego fajnie się mówi, jak już się coś wydarzyło. No, nie bierzemy pod uwagę alternatywnych scenariuszy, jakie mogłyby się wydarzyć. I to jest ważna uwaga do wszystkich, bo na tym hypie, który się teraz rozwija, to myślę, że sporo osób gdzieś będzie chciało się podczepić jeszcze pod tą bańkę, kupować gdzieś na szczytach, żeby tylko zarobić, bo ktoś tam zarobił i że hodlowanie jest spoko, że nieważne kiedy kupisz i tak zarobisz. Wszystko działa do czasu. Nie wiadomo, kiedy się to skończy, więc chrońcie swój kapitał, dywersyfikujcie go i zarządzajcie tym kapitałem. A kolejna sprawa, co jest według mnie o wiele trudniejsza niż zarobienie, jest utrzymanie tego kapitału, który się zarobi. Zarobienie wydaje się być o wiele trudniejsze, ale tak naprawdę to szczęście i możesz kupić sobie los na loterii i wygrać, nie wiem, kilka milionów, albo kupić sobie jakąś kryptowalutę, zapomnieć o niej na kilka lat i też się okaże, że na przykład masz już kilka milionów. Ale co z tymi milionami zrobić, jak to zagospodarować, jak to ogarnąć? No tu już jest jakby mało temat poczytny, mało kogo interesuje, bo mało jest takich osób, które tak zarobiły i mają z tym problem. A bardzo dużo jest osób, które chciałyby tak zarobić i myślą, że jak zarobią, to już im się cały świat zmieni. Dlatego większość ludzi skupia się na tym, czy tam w swoich szkoleniach, czy w swoich filmikach, czy na blogach, jak zarabiać, a nie jak ten kapitał później utrzymywać, no bo to już jakby nie ma tutaj brania, nie ma tutaj za dużo chętnych, więc po co? Po co komuś o tym mówić, jak tych ludzi to jest tak mało, że szkoda. A tych, którzy chcą zarobić miliony, to jest stada. Stada baranów jest, więc jest kogo golić. Dobra. I jeszcze zobaczmy dominację Bitcoina. Cały czas nam ta dominacja spada, już spadła do 45. Porównajmy do tego, co było w 2017, wtedy mieliśmy 35%. I to, co mówiłem, że jak już byliśmy na dnie, no to wtedy koniec tej hossy był. Czy zejdziemy tak nisko, czy jeszcze niżej? Nie wiadomo. Dobra, zobaczmy, co się dzieje na walutach. Indeks dolara, mamy spadek.
Było takie odreagowanie, wydawało się, że ta świeczka tutaj 30 kwietnia, taka świeczka odwrotu, że tutaj dołek uklepany, lecimy w górę. Nie, zmyłka, kolejny niższy dołek. I teraz na kolejnych parach euro USD widać, że odbiliśmy w górę. Dolar nam tutaj traci do euro. Na frank do złotówki. Złotówka nam odrabia, było taki okres, że wydawało się, że giełdy polecą w dół. Złotówka nam się będzie osłabiała, ale koniec tygodnia złotówka do franka się umacnia, do euro, do dolara, no jeszcze bardziej, bo dolar nam ogólnie się osłabił i do funta również. Surowce jeszcze wybrane, złoto. Tu jakby na giełdach były większe spadki, to spodziewałem się, że pewno i złoto i srebro też spadnie, ale mamy odreagowanie i w górę, więc złoto również w górę. I na razie ten dołek na 1675 wydaje się być uklepany do czasu, aż nie przyjdzie jakaś większa korekta. I na srebrze też mamy ładne odreagowanie. Pallad po przebiciu swojego ATH tutaj już zrobił ładną korektę, przetestował ten poziom 2875, więc jest spokojnie potencjał na dalsze wzrosty. Platyna powoli sobie do góry idzie. Miedź. Nowe ATH, chyba coś wspominałem ostatnio, że miedź idzie na ATH. No i mamy ATH na miedzi. To wszystko się jakby komponuje razem, transport i ta kasa, która przepływa, no, giełdy w górę. Chiny budują na potęgę wszędzie wszystko, co tylko mogą. Korzystają ze swoich 5 minut. Reszta świata gdzieś tak trochę przydżumiona, taka gdzieś z tym wirusem zamieszana. Chińczycy otrzepali się szybko i do przodu idą. To jest też sytuacja, wydaje mi się, że nie do utrzymania na dłużej, no bo to, co się dzieje, tak jak mówiłem, jak był Trump prezydentem, że to, co robi Trump, pod publikę to wygląda, że walczy z Chinami, wojna handlowa i w ogóle super, hiper, ale za tego jego prezydentury to Chiny tu mocno się umocniły. A teraz mamy kolejnego prezydenta Bidena, że to też miała być jakaś nie wiadomo, co się pozmieniać miało, ale dalej polityka mniej więcej podobna i Chiny dalej się umacniają i Stany na razie nic z tym większego nie robią, poza tym, że Biden utrzymał te wszystkie cła i że tak, tu walczymy z Chinami, a to ja mam wrażenie, że to kolejny prezydent, który powoduje, że te Chiny się umacniają, bo No, takie są fakty i no, ciężko temu zaprzeczać. Pewno można by zrobić coś innego, żeby tak nie było, ale na razie taki stan rzeczy się utrzymuje. Czy na dłuższą metę cały świat tak będzie sobie patrzył, jak Chiny się umacniają, a gdzieś się Europa Zachodnia i Stany pogrążają? Nie wiem, na razie tak się dzieje i nikomu to nie przeszkadza, ale dużo się mówi, dużo takiej pyskówki jest, czy to w internecie, czy w mediach mainstreamowych, ale to, co robi świat zachodu, to robi dobrze Chinom. To też jest dziwne, że mało osób to zauważa, szczególnie tych, którzy gdzieś nie pałają sympatią do Chin, nie zauważają tego, że właśnie świat zachodni gdzieś tak to, co robi, te decyzje podejmuje, powoduje, że Chiny są coraz mocniejsze. Że Chiny po prostu realizują sobie swój plan i nie muszą się nawet za bardzo starać nic zmieniać, bo po prostu robią swoje, to co robią od tam 10-20 lat. I ropa jeszcze, na ropie mamy też odbicie, ropa jakby idzie w tym samym kierunku co gospodarki. Wszystko w górę, to ropa też w górę. Przypomnienie na koniec, to, że są jakieś korekty, jakieś spadki, to, że ja powiem czasami, że jest możliwa jakaś większa korekta, to nie oznacza, żeby zakładać shorta i na tym shorcie zarobić miliony, bo jest silny trend wzrostowy i zarabia się te miliony na wzrostach, na longach, a nie na shortach. Bo shorty to w większości to są po prostu większy fart. Co chwilę ktoś mówi, że będzie krach, spadek i tak już od wielu lat i ktoś tam kiedyś trafi i powiedzą, to ten trafił, ten przewidział krach. Tak, ale te tysiące innych osób nie przewidziało, więc jakie macie szanse, że będziecie obserwowali, słuchali kogoś, kto akurat przewidzi? Ślepy los tak naprawdę. Z modą nie wygrasz. Moda się może zmienić w każdej chwili, ale póki jest jaka jest, to trzeba się jej trzymać. No chyba że chcecie płynąć pod prąd, to zostaniecie dość mocno poturbowani, więc lepiej na to uważać. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę, dzięki za komentarze. Piszcie komentarze, nawet te negatywne, jak wam się coś nie podoba. Zresztą jak widzicie, ja nie kasuję komentarzy. Jeżeli ktoś tutaj utrzymuje kulturę, a ostatnio już dawno nie było, żeby ktoś gdzieś przeklinał w komentarzach i zachował się niekulturalnie, więc wszystkie komentarze są. To nie jest kanał taki jak u różnych szkoleniowców, że niekorzystne komentarze są kasowane, no bo by nie pasowały do ogólnego kontentu i ludzie są banowani tylko dlatego, że mają swoje zdanie. No, to jest jakby z marketingowego punktu widzenia i szkoleniowca logiczne, że nie możesz, jeżeli możesz skasować negatywny komentarz, to musisz go skasować, bo inaczej tych szkoleń sprzedasz mniej. Więc jeżeli też jesteście na kanałach, gdzie zobaczycie komentarze są same pozytywne, to też się jakaś lampka powinna zapalić, że coś tu chyba nie halo.
bo nie ma ani jednej osoby na świecie, która byłaby popierana przez wszystkich wkoło i nie było jakby innych osób, które by uważały inaczej. Więc możecie śmiało pisać negatywne komentarze, byle bez bluzgów, no bo wtedy to pewno ban z automatu, no bo jednak szanujmy się i wydaje mi się, że szacunek do drugiej osoby jest ważny, a to, że tak piszecie, jeżeli ktoś tak pisze, oczywiście hejty, to pokazuje, że nie ma szacunku do samego siebie, więc tu jeżeli ktoś nie ma szacunku do samego siebie, no to ciężko wymagać, żeby miał szacunek do jakiejś drugiej osoby. Przeważnie to, co komuś wypominacie, to tak naprawdę jest to, z czym sami macie problem. Taki tu jest schemat, taki tip psychologiczny, więc jeżeli zwracacie komuś uwagę na coś, to zastanówcie się, czy czasem sami nie macie z tym problemu. Może się przydać. Dobra, teraz to już koniec. Miłego weekendu, do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.